A na przykładzie takich jeszcze wyścigów ulicznych to dużo ludzi się zastanawia na przykład, czy się ktoś o hajs ściga.
Ja jeszcze nie widziałem, żeby ktoś mi tam z drugiego samochodu na światłach, jak gdzieś stoję, szastał hajsem. Ale może kiedyś trzeba zacząć.
Znaczy,
<laughs> Dokładnie. Chyba że właśnie chyba trzeba zacząć teraz, żeby było nowocześnie, to trzeba byłoby machać telefonem z kodem Blik, rozumiem.
nigdy się tam... Nigdy tam w życiu nikt się o pieniądze żadne nie ścigał. Może ktoś tam sobie po prostu prywatnie się pozakładał i sobie pojechali. Ja o takich przypadkach nie wiem. My się zakładaliśmy o puszkę coli i tyle, tak? <laughs> I wsio. Dla fanu, no.
Ja myślę, że to jest przede wszystkim satysfakcja, tak? No, niech ktokolwiek dźwignie rękę z was oglądających, kto nie ma radości z tego, że odpali na światłach, nie mówię z piskiem, nie mówię maksem, ale czasem jest tak, że jedzie się tak zwanym sleeperem, czyli furą, która z zewnątrz w ogóle nie wygląda najlepiej jak kobiecy samochód, który nie ma nic pod maską, a tam się okazuje, że macie 200 koni Abarta i tak dalej, a obok was stoi koleś, który ma załóżmy 160 koni, no i słychać w pewnym momencie, że on zaczyna wciskać gaz w podłogę, no bo jak to kobiecy samochód będzie mnie wyprzedzać. No i wy też odpalacie, tak? I tam do 90 na godzinę okazuje się, że ten kobiecy samochód jest szybszy. Nie ma nic fajniejszego niż taka satysfakcja. Powiedzmy sobie szczerze, tak? I to jest nadal wszystko w granicach rozsądku na publicznej drodze, bo nie przekroczyliście prędkości, która jest maksymalną na danym odcinku, tak?
No tak. Tylko że właśnie
Więc ja się śmieję, że nikt nigdy nie powiedział, jak szybko można się rozpędzić właśnie do legalnych prędkości.
musimy, każdy sobie musi wewnętrznie odpowiedzieć, że mają w sobie tego małego tam pirata drogowego i wcale nie są wszyscy święci i zdarza się, że nie wiem, wyprzedzisz na podwójnej albo przekroczysz tą prędkość o 10-20 na godzinę, bo jesteśmy po prostu ludźmi, no i zdarza się popełniać jakieś błędy. Fajne jest to, żeby powiedzmy popełniając już jakiś błąd się nauczyć i jego nie robić po raz kolejny, no bo jeśli ty ścigałeś się powiedzmy i miałeś wypadek, tylko nadal się ścigasz, znowu masz wypadek i nadal chcesz się ścigać, to coś z tobą jest nie tak. Ludzie, którzy się naprawdę ścigają i którzy naprawdę wiedzą, co robią, takich rzeczy nie mają. No ja nie miałem wypadku. No. Byłem bliski, zawsze gdzieś tam właśnie mówiłem, że szczęście dopisywało, ale zawsze gdzieś tam ten ogar był i jakieś po prostu takie, nie wiem jak to opisać,
To się nazywa szczęście, po prostu. Tutaj
no fart, no farcik i tyle. No, nie można mówić, że na ulica jest zajebista, ale ja chyba będę pierwszy, który to powie.
nie ma innego słowa.
No, My się ścigaliśmy dla zabawy, no i tyle. No i mieliśmy z tego dobrą zabawę. I nic poza tą zabawą się dla nas wtedy nie liczyło. Nie myśleliśmy o niczym innym. Liczyło się wtedy tylko ja, samochód i droga przede mną i czy to było mądre, czy to było nie. Na pewno jakbym umiał cofnąć czas, to bardziej bym zadbał wtedy chyba tylko o Emila. Na pewno bym robił to, co jak robiłem, bo nie uważam, żebym gdzieś tam zrobił coś tam źle. Jedyne co, no to jak jechaliśmy w tripa drugiego, trzeciego, nie, bo tam źle mieliśmy oznaczenie, w sensie źle, był trip 1, 1,5 i 2, jeszcze był 1,75, taki mały.
Pewnie 0,75 było w hotelu, tak coś stawiam.
Znaczy, patrz, ja się wypowiem jako osoba, która się ścigała na ulicy i została i powiedzmy kryłem się gdzieś tam. Nie wychylałem się zbytnio, bo nadal uważam, że jak czegoś w internetach nie ma, to to nie istnieje, więc jak mnie nie było nigdzie, więc mnie nie ma. Jechaliśmy w tripa i jechaliśmy na dwa samochody, nam zalogowali się na socjale WNR-a, żebyśmy mogli sobie, wiesz, na bieżąco wszystko tam wrzucać. No i kolega, który powiedzmy siedział tam w drugim samochodzie na prawym, no to trochę się tak jakby podjarał tym, że dostał pasy do WNR-a i no my tam wiedzieliśmy powiedzmy, że nie wrzucać różnych dziwnych rzeczy z ulicy, no bo po prostu, żeby tam nie wkurwiać ludzi. No i żeby właśnie też była ta zasada, czego w internecie nie ma, to to nie istnieje. No to kolega nagrał jak dla nudów po prostu jadąc z Warszawy do Szczecina, ktoś kierując samochodu na blachach niewinnych, na niewinnym, walnął 250 awaryjnym jakiegoś tam tira, kiedy tak w zasadzie autostrada była pusta. Nie był to żaden, nie wiem, kurwa, wyczyn, nie było to na pewno nic takiego, aby się popisać, bo popisać się z czego? Chuja nie wyczyn, tak na dobrą sprawę. Filmik w 100% nagrali tylko i wyłącznie po to, żeby mieć jakieś wspomnienie z tego wyjazdu. A drugie jest to, że przejrzystość i wszystko to, co wtedy było wokół, pozwalała do tego, żeby tego tira i 300 na godzinę zrobić prawym. Zrobił ktoś te 250 na blachach niewinny, no i tyle, no i poszło to na stop chama, poszło to wszędzie i że niby, wiesz, szczycą się z tym, no. Szczyceniem się to nie było, bo był to po prostu jakiś tam fuck up, który powiedzmy po pół godzinie został skasowany, ale te pół godziny wisiał w internetach i to wystarczyło.
<laughs> Co wrzucisz do neta nigdy nie znika.
Życzliwi się znaleźli, no to też tam z imion, z nazwisk posprzedawali nasi właśnie koledzy. No i to jest właśnie te podziały, których mówię, że no zamiast sobie pomagać i wzajemnie się cieszyć i budować coś na przyszłość, no to każdy sobie tam gdzieś noże w plecy wbija, bo komuś się nóżka podwinęła, nie?
Przecież w necie najlepiej sprzedają się przypały, tak?
No przypały, ale niech te przypały będą...
Możesz, wiesz...
Niech te przypały, tak jak ci mówię, niech te przypały chociaż będą sensowne, bo ten przypał to wyprzedzanie awaryjne przy 250, no to bardziej pośmianie się z nas niż tam, niż uznanie, że o kurwa, chłopaki mają poziom jazdy, nie?
Dokładnie.
Bo poziom jazdy, no umówmy się, na tym filmiku był zaprezentowany żaden, no bo tam no żaden wyczyn, tak mówiąc wprost, nie? I no słabo, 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 nie?
No dojniki, zabójstwa, narkotyki, strzelają, jadą
O kurna, wchodzę w to, co
To wtedy.
ja pierdolę, wszyscy
nie?
No.
zbieraj ekipę, Zośka, matkę, ojca, wujka, jedziemy.
No, tak.
Wiesz, to jest świetne na tytuł filmu na YouTube'a. 300 w mieście, narkotyki i alkohol na WNR-ze. Czyli wszystko, czego nie robimy.
Tak. No i milion kurwa w godzinę.
<laughs> I milion wyświetleń, co nie?
350 busa prawe.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Ale wiesz co, jest jedna rzecz, o której ja chciałbym wspomnieć odnośnie, wiesz, bo tutaj wspomniałeś, że tam właśnie 300 na godzinę było latane, a tutaj mam pewną dygresję odnośnie tego, po co się jedzie na tor wyścigowy.
Patrz, ja bym...
Człowiek tam doprowadzi do limitu siebie, doprowadzi do limitu samochód. Zakładam, że się nic nie stanie, oczywiście po drodze, że nie ma żadnego fuck-upu typu, nie wiem, coś wybuchło, popsuło się, wraca się. I najlepsze jest to, że na przykład z takiego toru wyścigowego, ja osobiście, to jest moje przemyślenie, ale też chłopaków, których zabrałem pierwszy raz na tor wyścigowy z Krosna, także ekipę z Krosna serdecznie pozdrawiam i tutaj to wykorzystam. I jadąc na tor wyścigowy, chłopaki pierwszy raz no, cisnęli po autostradzie jak źli. Wracali wszyscy poniżej limitu. I
No bo oni już dostali to, czego chcieli. Oni już są spokojni i oni już se wracają do domu.
dokładnie. Wiele razy miałem tak, że wracam z toru wyścigowego, 120 jest do jechania na SC, a ja jadę setę jak tir, bo mam totalnie wywalone.
To jest...
Tak? I po prostu w strugę za tira się wrzucam sportowym wozem, tak? Który może jechać dużo szybciej, ale mam na to wywalone, bo mam serdecznie i jadość, jestem najeżdżony i mam tego wszystkiego po sufit.
No. Ale no, żeby tak właśnie jeździć, fajnie by było mieć takie miejsce, do którego możesz pojechać częściej niż tam raz na miesiąc, dwa, trzy, a przynajmniej raz na 2 tygodnie. I wtedy ty jesteś dużo lepszym kierowcą, dużo uprzejmym, takim dużo milszym na drodze, no bo w Polsce to hamidło, kurwa, ja cię nie wpuszczę.
I tu ci wejdę w słowo, wiesz co, po przeprowadzce do Warszawy pierwsze co zauważyłem, to jadąc na obcych rejestracjach, to bez problemu mnie wpuszczano.
To cię, że cię wpuszczą.
Ja byłem w szoku.
A na warszawskich se jeździ.
Jedźcie do Krosna, to coś takiego będzie sporym wyczynem, żeby się w ogóle włączyć do...
Jeździ z Warszawy na śródmiejskich blachach, kurwa, nikt ci w nic nie wpuści. A jedziesz gdziekolwiek indziej i no tylko tak jak mówię, no w Krakowie nie lubią warszawiaków, bo strasznie się ociągają na tej drodze i strasznie źle tam jeżdżą, a chłopaczki tam se walą po tej Zakopiance, no i spoko. Kani mnie nauczył jeździć tą drogą, Kani to jest oficjalny król tej drogi i no nie znam gościa, który by pojechał szybciej od niego, to jest król i pozdrawiam cię serdecznie. Tak.
A ja coś tam w ogóle mam fajny wniosek, bo tak.
Ile kosztuje, powiedzmy, tak jakbyśmy podsumować kwotę, ktoś ma, nie wiem, jest dwóch kumpli, mają Golfa dwójkę, on ma Golfa dwójkę, drugi też ma Golfa dwójkę. Taki Golf średnio użyty, powiedzmy, kosztuje.
Zajebiste samochody.
Teraz, żeby kupić sobie Golfa dwójkę.
Znaczy patrz, ogólnie, żeby kurwa na zdrowy rozsądek zacząć przygodę z motoryzacją, to ty jako taki gościu, który się chce kurwa tym zająć, to na swoim przykładzie ci dam, nie dasz rady zrobić to swoim samochodem, który na co dzień jeździsz, bo będzie ten samochód cały czas stać w naprawach.
Tak, dlatego
Tylko mówimy tu o samochodach takich ludzkich, nie? A nie tam projektach.
właśnie to chcę się wytłumaczyć, mam taki fajny wniosek. To ile taki Golf dwójka do kupienia? No pi razy oko, piątkę?
No, kupisz za 5 koła se inaczej.
Dobra, to
Taki podstawowy samochód do tego...
Znaczy wiesz co, my lataliśmy po torze wyścigowym i tutaj mamy nagrania, więc łatwo będzie to udowodnić, że tak było.
Udowodnić.
70 koni mechanicznych, fura za 3000, Disastra i my nią upalaliśmy po torze wyścigowym, a później ta fura jeszcze kolejny rok latała po publicznej drodze, tak, bez najmniejszego problemu, właśnie z właścicielką, która wtedy latała, ponieważ jej powiedziałem, że wiesz co, jedziemy na tor wyścigowy, pośmigasz tam, doprowadzisz samochód i siebie do limitu, zobaczysz, co się dzieje w uślizgu, bo mnie zawsze przeraża jedna rzecz, że większość osób, które śmiga po drogach publicznych, czy jeżdżą na WNR, czy nie, wszystkich to będzie praktycznie dotyczyło prędzej czy później, również mnie, wpada w poślizg i osoby, które na przykład na torze wyścigowym potrenują, wiedzą, co dokładnie robi się z samochodem i co trzeba zrobić z kierownicą, z pedalierą i z samym sobą, jak wpadnie się w poślizg.
Tak, tylko że
A jeżeli przykładowo lecicie sobie 130 na godzinę autostradą i nagle okazuje się, że przed wami jest karambol, to trzeba wiedzieć, w którą stronę zwiewać. Samochód może zacząć na hamowaniu stawiać bokami i trzeba wiedzieć, jak dużo kontrować, bo jedną rzecz zauważyłem, że często ludzie, którzy pierwszy raz, na przykład raz w sezonie tylko łapią jeden cały uślizg, my na torze wyścigowym to łapiemy praktycznie w co drugim zakręcie, tak?
co minutę.
I samochód już lekko slajduje. I wygląda to tak, że taka osoba zakłada zbyt dużą kontrę, bo wszyscy wiedzą o tym, że jest przeciwskręt, tak? No o tym się mówi i większość osób nie wie, o jak duży kąt trzeba kierownicą obrócić i tu jest właśnie cały myk, że jak...
Ale jaki? On musi być adekwatny do... Ten kąt musi być po prostu tak, żeby ktoś, kto nas słucha, żeby to ogarnął. No to kąt jest taki sam, jak cię wywala do boku. No to musisz dać analogicznie w drugą stronę, żeby utrzymać nadal tą stronę.
Dokładnie, tylko że osoba początkująca, tak to nazwę, w slajdach połapie się, że założyła zbyt dużą kontrę i uślizg z prawej strony automatycznie zmienia się na jeszcze większy w drugą stronę.
A wiesz, i to jest kolejna rzecz, bo taki gościu, on tylko wie, że on ma skręcić kierownicą, a prowadzenie samochodu i przede wszystkim czucie jego nie polega tylko i wyłącznie na tym, że ty siedzisz sobie przyjemnie w fotelu, masz przed sobą kierownicę i tak dalej.
I to jest właśnie kwestia szkolenia się.
Samochód de facto powinieneś czuć na plecach. Mnie tak uczyli, że Auto się czuje na kręgosłupie, tutaj na lędźwiach, jak...
No, w rajdach mówi się, że czuje się samochód tyłkiem również, tak? I wtedy wiesz dokładnie, co się dzieje.
No tak, no to właśnie tutaj, bo wiesz dlaczego? Ja wytłumaczę to w prosty... Ja wszystko wiem, co się dzieje z samochodem pół sekundy szybciej. Ja wiem, jak na to zareagować, bo po prostu tutaj właśnie na dupce ja czuję, co mi się dzieje z moim tyłem samochodem.
Dokładnie, bo można wyczuć, że tył samochodu, załóżmy, zaczął się ślizgać.
I dopiero zacząłem jeździć, jak to zacząłem ogarniać. Dopiero jak wyczułem takie niuanse, na które trzeba uważać i na co zwracać bardziej uwagę, dopiero zacząłem jeździć dobrze. Bo nie zawsze jeździłem dobrze, no bo nie każdy od razu wsiadł za kierownicę i zrobił się proelokotem. Ja jeszcze miałem o tyle dobrze, gdzie właśnie był taki żerań i miałem na tyle taką wolną amerykankę, gdzie w zasadzie mogłem przejechać o każdej porze dnia i nocy i se robić tam co chciałem, a w zimę wykorzystywałem najlepiej ze wszystkich ludzi w całej Polsce, bo nikt nie miał takich możliwości jak ja i nikt tak nie korzystał, a robiłem to, że sobie kupiłem gruza i po nocach, kurwa, po godzinami po tym żeraniu jeździłem. Paka 6, paka 4, kierownicą w lewo, kierownicą w prawo, ja barot w krzaki, nie? I tak cudowałem tym samochodem, gdzie mnie w zasadzie no już nic nie zaskoczy, bo odpadało mi koło, dachowałem, biłem drzewa, no wszystko robiłem, dzika nawet potrąciłem, no wszystko się zdarzyło na tym żeraniu. Ja wyjeżdżając powiedzmy na ulicę, kiedy mi się zdarzały jakieś sytuacje, takie zagrożenia, po prostu wiedziałem, co mam robić.
Dokładnie, masz pół sekundy więcej niż ktoś inny na reakcję.
Tak, tak.
Często na drodze te pół sekundy robi potężną różnicę.
A pierwsze to co, to czujesz właśnie na tych plecach to auto. I jak ogarniasz to, no to zawsze masz pół sekundy szybciej. No to jak wiesz, co robisz, to nawet się nie zastanawiasz, ty po prostu to robisz z automatu i tylko później, o kurde, zrobiłem to, nie?
Dokładnie, przecież opowiadałem ci kiedyś poza mikrofonem, ale myślę, że można o tym wspomnieć dzisiaj. Właśnie jak ja miałem sytuację, już będąc w pewien sposób doświadczony za kierownicą na torach, gdzie leciałem właśnie trasę Krosno-Warszawa i myk polegał na tym, że GPS poprowadził mnie troszeczkę inną drogą, bo gdzieś było coś zakorkowane i wiedziałem o tym, że droga podporządkowana, na której jestem, zakończy się wjazdem pod kątem 90 stopni na drogę główną, tak, na wojewódzką. I bardzo dobrze wiedziałem, że mam 90 czy 100 na godzinę, coś koło tego tam było, czyli jechałem praktycznie na limicie dozwolonej prędkości w tamtym miejscu. Wiedziałem o tym, że zaraz będę miał znak stop. Wiedziałem o tym, że muszę się zatrzymać i skręcić w lewą stronę właśnie na główną drogę. I w momencie, gdy ja zaczynam hamować, bo wiem o tym, że ta droga tam jest, okazuje się, że samochód płynie, nie robi nic. Czuję, że ABS zaczyna pompować, pedał zaczyna trzeszczeć, czuję, że ABS zaczyna kwiczeć i droga, skrzyżowanie zbliża się do mnie ekstremalnie szybko. I mówię, no nie da się shamować, nie wyhamuję, nie ma najmniejszych szans. Po lewej stronie szybko zerknąłem, nie jechało nic, po prawej stronie jedzie 5 samochodów. Mówię, no niech Na pewno ktoś w moim boku wyląduje. I w ułamku sekundy, nie wiem jak to się stało dzisiaj, zacząłem liczyć te samochody i kalkulować, które z nich pierwsze trzy przejadą mi przed maską, a ja wpakuję samochód pomiędzy trzeci a czwarty samochód i z gazem w podłogę, już dojeżdżając do skrzyżowania, bo uznałem, że jeżeli nie wcisnę gazu w podłogę, to na pewno ten samochód i jeden, ten trzeci i czwarty nie zda rady mnie minąć, a ja nie wstrzelę się jak frog pomiędzy nie. Nie wiem, jakim cudem udało się to wszystko obliczyć. Zatrzymałem się około 30 metrów za skrzyżowaniem, bo droga była na przestrzał. Prawdopodobnie była to jedna z tych najbardziej hardkorowych sytuacji, które miałem w życiu za kierownicą, jeżeli chodzi o publiczną drogę. Na torze było wiele podbramkowych wyprowadzonych, ale ta na drodze publicznej była najbardziej podbramkowa i zauważyłem jedną rzecz. Nawet ręce mi wtedy nie drgnęły, nie zrobiło mi się gorąco, tylko z automatu zaczęła się po prostu zimna kalkulacja sytuacji i przygotowanie na najgorsze, ale mimo tego wyprowadzanie samochodu i tej sytuacji najlepiej jak się da, mimo tego, że samochód po prostu płynął, tak, w tamtych warunkach i nie dało się schamować, mimo świadomości, że dojeżdżasz do skrzyżowania, masz znak stop i bardzo dobrze wiesz, gdzie jesteś na świecie. I to nie wystarczyło i sytuacja była o tyle wesoła, że później wracając z Warszawy do domu, zatrzymałem się na tym skrzyżowaniu zobaczyć, dlaczego samochód mi wtedy tak odkleiło. Okazało się, że była tam gigantyczna plama oleju, pewnie z jakiejś ciężarówki, która się zatrzymywała. A tych ciężarówek pewnie było mnóstwo, bo tam jakieś drogi były remontowane i na tym oleju się poślizgnąłem. I to była właśnie ta sytuacja, o której wspomnieliśmy wcześniej, że zawsze może coś pójść nie tak w miejscu, w którym jesteś pewny, że będzie okej.
Tak.
W tym miejscu nie było ok i dosłownie włos pewnie zabrakł. No dosłownie o włos było od tragedii, bo nie tylko ja mógłbym uszkodzić siebie, ale też ktoś, kto jechał właśnie jako ten czwarty samochód, mógłby się w nas wbić. Jeszcze miałbym kogoś na sumieniu, mimo tego, że absolutnie bym tego nie chciał. Do dzisiaj się zastanawiam, czy ta osoba z czwartego samochodu w ogóle wie, jak blisko było totalnego gruza i potężnego dzwona, że samochód, który tam miał wypadkową później na telemetrii sprawdzałem, około 60 na godzinę miałem, gdy przecinałem tą drogę. Czy w ogóle wie, jak blisko było? Czy w ogóle ogarnął, co tam się stało? Czy mu po prostu coś śmignęło przed maską i pojechało dalej, tak?
I tyle.
I jak nigdy nic.
To dawaj, historia za historię. Ty największy przypał, ja największy przypał. Ja opowiem taką jedną swoją najgorszą taką sytuację, którą udało się ogarnąć i to też się powie o pewnym poziomie, który był trzymany na tej selekcji. To lecieliśmy gdzieś tak ze 180 mostem Łazienkowskim w kierunku centrum i na wysokości tam ronda jazdy polskiej są takie dwa pasy dalej na wprost. Prawy jest, żeby skręcić sobie w kierunku dworca centralnego i powiedzmy ja tym prawym skrętnym Paka 8 lecę do przodu, żeby Emila zostawić z tyłu. No i powiedzmy jest jedno miejsce dla mnie, ja w tą dziurkę się pakuję.
No i mam paka 80, a ludzie przede mną, którzy jadą, no to mają 60 na godzinę. Zaczynam hamować, widzę przed sobą samochód, który jest tak załadowany różnymi rzeczami, w sensie tak pod sufit, że pierwsza moja myśl była taka, że jak ja w nich się wkleję w tył, no to wszystkie tak jakby te rzeczy, które tam są, to lecą im po głowach. Wolałem tak jakby wbić się w kogoś, kto jedzie lewym pasem, żeby po prostu nie robić komuś szkody i powiedzmy tak zrobiłem. Zdecydowałem się na to, że skręcam na ten lewy pas i jak tam ktoś jest, no to po prostu w niego walę. A fart mój był taki, że na tym lewym pasie jechał mój kolega i zauważył, że ja po prostu zaraz w kogoś wjadę, więc on już zaczął hamować i zrobił mi miejsce, żebym miał jak się powiedzmy schować. I wyobraź sobie, że ja na hamulcu, schowając się w tą dziurę, wyprzedziłem jeszcze trzy inne samochody. Zwolniłem, dosłownie sekundę się zatrzymałem, mówię, ło, grubo, jedziemy dalej i rura, nie? No i takie powiedzmy tam zabawy były. Uznawaliśmy po prostu street racing, nie? Nie pierdoliliśmy, że się ścigamy, tylko się naprawdę tam powiedzmy chłopaki ścigali, nie? Poziom był trzymany i mało kto tam się za nami utrzymywał. A selekcja była też zajebista sama w sobie, bo powiedzmy przyjeżdżało, nie wiem, 50 samochodów, rzucało się miejsce, w które jedziemy. Pierwszy, kto przyjeżdżał, odpalał peta, kończył palić papierosa i już było inne miejsce, więc ty jak się nie wyrobiłeś dojechać w czasie tego palenia papierosa, no to już mogłeś jechać do domu, bo już chłopaków widziałeś, jak jechali w drugim kierunku. A jak już jechali w drugim kierunku, no to nie dogonisz. <laughs> Już po prostu nie dogonisz, nie? Staliśmy grubo, no. Grubo. Naprawdę grubo. Generalnie całe ściganie się to, które było kiedyś, ono się musiało skończyć, chociażby z uwagi na przepisy, które się zmieniły. I pierwszym takim gościem, który rozpoczątkował tą wielką zmianę w naszych przepisach, to jest słynny Frog. Wrzucił swój filmik przyjazdu po Warszawie do sieci i w zasadzie wszystko byłoby spoko, gdyby niektóre takie drobne momenty, przez które dało radę tego człowieka namierzyć, bo pierwszy błąd był taki, gdzie to po prostu było wrzucone do sieci, po co? On nie jest jedyny, który tak jeździł, a i nikt się tym nie chwalił. A drugie było bez potrzeby wrzucanie tego filmiku z dnia na dzień. I tak naprawdę media to podłapały, złapali tam moment tej stojącej policji, kiedy był tam wypadek na tym Siekierkowskim i już mogli tak jakby namierzyć datę, czas i miejsce tego przyjazdu i dalej już sobie go tam śledzić po tych kamerach. Zrobił ten przejazd, Każdemu z nas pomógł na tyle, gdzie zaczęli zabierać prawo jazdy po przekroczeniu tych 50 na godzinę. No i dalej, dalej, dalej to szło w kierunku dalszych zmian, bo mieliśmy wypadki na Słowacji, mieliśmy wypadek w Stargardzie, później mieliśmy TVN, o TVN-ie to już wiecie. I ogólnie zaczął się robić temat tej takiej ulicznej motoryzacji dosyć popularny, powiedzmy. No i my też sami w sumie nie pomagaliśmy temu, żeby jakkolwiek, wiesz, ciągnąć to w drugą stronę, tylko sami jeszcze nakręcaliśmy filmiki. Dlaczego to się zmieniło? Dlatego się to zmieniło, bo ucieczka już przed policją nie jest wykroczeniem, tylko przestępstwem. My jak komuś się zdarzały takie sprawy, to po prostu to było traktowane jako zabawa. Tylko że później zaczęliśmy też się zastanawiać, jak myśli policja, nie? No bo z jednej strony my się bawimy i w sumie dla nas to śmiesznie jest, wiesz, uciec od policji, a z drugiej strony policjant nie wie, że my się bawimy, tylko może mieć myśl, że jesteśmy jakimiś przestępcami, mamy coś do ukrycia i dlatego uciekamy. A my uciekaliśmy po prostu dla zabawy. I na jeden samochód na przykład było 47 ucieczek zarejestrowanych. Słynna biała Honda Type R, której już nie ma. Musieli to jakoś zacząć regulować, no bo powiedzmy tych rzeczy zaczęło się robić na tyle dużo, bo jeden pomagał, drugi pomagał, trzeci, czwarty, piąty pomagał, żeby tak było. I no co, no w pewnym momencie doszliśmy do tego, gdzie mamy za przekroczenie tam 70 km na godzinę mandaty 2,5 tysiąca złotego. Jest coraz ciężej i w zasadzie teraz to jest taki punkt, gdzie jak ktoś powie, że na przykład jeździł na ulicy, bo nie miał kasy, żeby jeździć na torze, to teraz taniej jest pojechać na tory i się na torze pościgać, niż pojeździć na ulicy i się narazić na jakieś mandaty, bo na przykład gdzie powiedzmy jestem recydywistą drogowym, no to kierując sprawę do sądu, wydaje mi się, że dostanę od razu 30 tysięcy złotych, nie? No to powiedzmy, mając rodzinę, mając dom na utrzymaniu, no to ja nie podejmę się takiego ryzyka, żeby płacić 30 tysięcy grzywny, bo wolę powiedzmy to wsadzić w dom czy w coś innego, więc tak naprawdę zrobili, no co, przemyśleli, zrobili chyba dobrze, nie? Dobrego bata zakręcili na nas wszystkich, no bo powiedzmy sobie szczerze, no co tu pierdolić, no teraz jadę sobie po prostu drogą i patrzę ile ja tam przekraczam, no czy ja nie przekraczam czasem o za dużo.
Nie no, bat jest przepotężny, zakręcony.
I wydaje mi się, że każdy tak teraz na to patrzy.
Zwróciłeś uwagę na to, że po wprowadzeniu przepisów, nawet na obwodnicy Warszawy, I gdzie nie ma odcinkowego pomiaru prędkości, ludzie jadą zgodnie z przepisami, że praktycznie większość, faktycznie coś się zmieniło.
Tak.
Ludzie zaczęli jeździć praktycznie wszędzie wolniej. Ciekawi mnie, czy ta tendencja się utrzyma, czy będzie tak, że zabiorą ileś praw jazdy, zapłaci ileś osób tę maksymalną kwotę.
Dlatego, że utrzyma się. Nie, to się skończy w bardzo prosty i jedyny taki, kurde, bo mówmy realnie, nie gadajmy bajek. Prawda jest, kurwa, smutna i prawdziwa. Złapią ciebie raz, dostaniesz mandat 2,5 tysiąca złotego, złapią ciebie drugi raz, dostaniesz 5 tysięcy złotych, złapią ciebie trzeci raz, skierują sprawę do sądu, dostaniesz 30 tysięcy złotych. Nie zapłacisz grzywny sądowej 30 tysięcy złotych, no to 30 tysięcy złotych podziel na 50 złotych. 50 złotych to jest stawka godziny dobowa na ciupagi 1. I jak sobie podzielisz te 30 tysięcy złotych na 50, to wynik, który zobaczysz, to ilość dni, którą spędzisz w zakładzie zamkniętym. Więc ludzie się przestają ścigać.
Dokładnie i powoli zaczną się przesiadać faktycznie na tor wyścigowy. Wiele osób nawet z WNR-u, z którymi rozmawiam, mówi o tym, że kurczę, no kiedyś ulica była spoko, no bo praktycznie tankowałeś furę i nic nie było trzeba więcej, a w tym momencie faktycznie taniej wychodzi wyrzucić 150 czy 200 zł na 3 godziny ostrego upalania na torze i to docelowo wyjdzie taniej niż jedno dwusekundowe wciśnięcie gazu w podłogę na dwójce i przekroczenie o te 70.
Tylko że zaraz